Stay a while and listen and I'll tell you a story about human and demons, about magic and technology, about Dungeons and Dragons, and of course about wódka. Ej, panowie, gdzie jest moja wódka? O, gdzie jest wódka? Część piąta. Oczywiście mówię tak częściej pierwsza, druga, trzecia, czwarta, piąta, żeby później e, ogarnąć kolejność, bo jeżeli na przykład bym się w nagraniach pomylił i w plikach przy montowaniu, no to może być dupa, jak powiem: o, on zginął! A w następnym odcinku już żyje. Też to jest możliwe. Od myślenia do rozmowy. Rośliny od trzystu lat nie zmieniały się zbytnio, a migracje zwierząt zmalały do pięciu procent całej populacji ze zbiorowiska skalnego. Najmocniej rozwinięte w tamtych czasach były gargulki, gargulce, które były bardzo silne, choć wielkością nie przekraczały jednego metra. To się jednak zmieniło. W ciągu kilkunastu lat jasność błękitu wzrosła prawie dwa razy, co w końcu spowodowało wybuch magnetyczny Słońca, który dotarł do otchłani, paraliżując wszystkie żywe istoty na gruzowisku. Wszystkie istoty zwijały się z bólu do momentu, gdy fala się rozeszła i przeszła. W tym momencie powstał zalążek nowej części mózgu, który przyczynił się do możliwości porozumiewania się. Na początku istoty jąkały bezsensownie, jednak z czasem ich pierwsza półkula urosła dwukrotnie, dzięki czemu ich mowa stała się zrozumiała dla wszystkich istot na gruzowisku. W tym czasie w żywym lasie drzewa osiągnęły maksymalny rozwój mózgu. W centrum lasu największe drzewo wykształciło twarz i oczy, dzięki którym był w stanie widzieć wszystko w okolicach mgławicy, a następnie ogłosił całemu lasu, że od teraz to on jest władcą świata i wszyscy muszą się do niego zwracać Wibertus. Od tej pory roślinność zapanowała nad całym gruzowiskiem, którą Wibertus nazwał otchłanią, krainą pełną życia, umieszczoną w nicości. No i można powiedzieć, że teoretycznie pierwszą oficjalnie zanotowaną i znaną istotą, która rozumiała i była w stanie się porozumieć ze wszystkimi, bo teoretycznie zwierzęta między sobą też, ale taką, która ze wszystkimi, ze wszystkimi była w stanie się porozumieć, był Wibertus. A oczy to tak naprawdę symbol, bo tak naprawdę Wibertus widział nie przez oczy, chociaż też, a przez rośliny. Więc nawet jeżeli roślina była na wyspie po drugiej stronie yy, mgławicy, to on przez nią widział świat. I to ciekawe jest właśnie. I usta też teoretycznie symbolicznie zrobił, aczkolwiek no dzięki temu stworzył jakieś sztuczne struny głosowe, dzięki czemu też mógł mówić do osób, które nie są w stanie rozumieć tego, co on mówi w myślach do innych. Koniec.